W ramach tej inwestycji zostanie wyłączona z eksploatacji stara sieć wodociągowa i wybudowana nowa z tworzywa P E, przepięcia istniejących budynków oraz wymienione zasuwy i hydranty. To kontynuacja inwestycji, którą wodociągi wykonało już kilka lat temu na ulicy Wierzbowej, Klonowej i Sosnowej.
Czyli jakby kolejny kwartał tej dzielnicy wymieniamy sieć. No i kolejna ulica to jest Jedności Narodowej i tutaj wymieniamy sieć wodociągową od ulicy Wiosennej do ulicy Wylotowej. I taki zakres jest pracy i tutaj zmieniamy też średnicę i wyłączenia tej starej sieci, która na dzisiaj istnieje i funkcjonuje, tak aby już wszystkie budynki na tym odcinku były przyłączone do tej nowej sieci. Spory jest zakres, ale nie, nie przeraża nas to, bo, bo tutaj wcześniej rozmawialiśmy, robiliśmy już takie zakresy, chociażby właśnie ulica Okopowa, ulica Dubois, Błękitna, obszar Radzikowa, także sukcesywnie wymieniamy te sieci, także tutaj jesteśmy przygotowani i będziemy tutaj na Państwa i, i mieszkańców informować o przebiegu tej, tej inwestycji.
Wartość inwestycji to osiemset pięćdziesiąt dwa tysiące złotych netto. Prace będą wykonywane metodą przewiertu sterowanego.
Czyli najpierw wymieniamy sieć całą, kładziemy cały odcinek sieci wodociągowej nowy. Następnie jest ta sieć chlorowana, odkażana, tak, robimy badania wody i następują sukcesywne przełączenia poszczególnych budynków, o czym będą informowani już dokładnie ci odbiorcy, przynajmniej dwa trzy dni wcześniej, że na przykład powiedzmy, że jest to środa, a w piątek nie będą mieli Państwo wody od godziny ósmej do czternastej. Także też nie będzie takiej sytuacji, że będziemy zamykali pół miasta, tylko będziemy to starali się zrobić w ten sposób, żeby no, nikt nie odczuwał tej inwestycji w jakiś tam szczególny sposób.
Zadanie zostanie sfinansowane z pożyczki udzielonej w ramach środków krajowych z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Po uzyskaniu efektu ekologicznego wodociągi uzyskają umorzenie w wysokości trzydziestu procent pożyczki.
Jest przygotowany harmonogram, tak, prac przez firmę, która wygrała postępowanie. Jest to też uzależnione od tego, bo tak tutaj Państwo zwróciliście uwagę, ten zakres jest duży. Musimy też uzgodnić przebieg tych prac, uzgodnić jakby całą dokumentację dopuszczenia do, do ruchu, zabezpieczenia placu budowy, organizację ruchu. Także troszkę to potrwa. Myślimy, że w ciągu trzech, czterech miesięcy ta inwestycja powinna się zakończyć.
Rozumiem, że wymiana tych sieci ma spowodować, że będziemy mieć jeszcze lepszą wodę?
No taki mamy też cel, tak, taki mamy też cel, że, że po prostu przede wszystkim, żeby ta woda była lepszej jakości, ale też żeby nie było też awarii, tak, bo niestety ta sieć, tak, niestety ta sieć jest z roku na rok starsza.
No właśnie, często się zdarzają ostatnio, prawda?
Mamy te sieci z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i wcześniejszych i, i sukcesywnie te, te sieci musimy wymieniać.
Ale miejskie wodociągi przymierzają się także do kolejnej inwestycji, tym razem w Podczelu.
Tutaj też będzie wymiana sieci wodociągowej na, na całym praktycznie osiedlu Podczele. I to również, tak, i to również jest finansowane, czy współfinansowane przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska.
Całym osiedlu.
Także mm, udało.
A kiedy to w Podczelu ta inwestycja?
Przygotowujemy w tej chwili postępowanie przetargowe. Z racji tego, że Mamy już pełną dokumentację. Jakby tutaj też jakby jednym z warunków uzyskania tego wsparcia z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska było posiadanie dokumentacji projektowej bądź pozwolenie na budowę. My taką dokumentację już mamy i w tej chwili przygotowujemy opis przedmiotu zamówienia.
W kwietniu lub maju zostanie ogłoszony przetarg na to zadanie.
Tutaj będziemy też uzgadniali to z Urzędem Miasta, tak, bo wiemy, że miasto żyje z, z turystyki. Nie chcielibyśmy też robić tego w okresie wakacyjnym. Zobaczymy. Być może nam się uda wcześniej zorganizować ten przetarg, jeszcze zrobimy wcześniej, będziemy robili to przed wakacjami. Jeśli nie uda nam się tego zrobić w miarę szybko, to będziemy to robili dopiero po wakacjach, tak? Ale chcemy wymienić praktycznie całą sieć na w Podczelu już zupełnie na nową.